Nie bierzemy kleszcza w palce, dlatego że już samo potarcie w palcach tym kleszczem może spowodować, że wirus czy bakteria z tego kleszcza dostanie się na naszą skórę, a potem możemy go gdzieś przypadkowo sobie zaaplikować.
O, to bardzo ważne.
Więc kleszcza nie dotykamy przez jakąś chusteczkę czy rękawiczkę i utylizujemy.
Podobno w Polsce są już takie egzotyczne kleszcze, które zagrażają naszemu zdrowiu i życiu.
No ja bym może nie przesadzał z tym zdrowiem i życiem. Oczywiście kleszcz jest przenosicielem chorób zakaźnych. To trzeba mieć w pamięci. Ale kleszcz, nawet jeżeli przyfrunie do nas, nie wiem, z Ameryki Południowej czy z Afryki, to jednak on musi najpierw ukąsić polskie <laughs> zwierzę, tak?
Napić się polskiej krwi.
Zarazić się polską boreliozą czy polskim wirusem kleszczowego zapalenia mózgu i przenieść go na człowieka. A więc to
Czyli on nie przenosi ze sobą tam z Afryki na przykład jakiegoś specyficznego
nie ma takiej możliwości. Nie ma takiej możliwości, nie ma takich wirusów, które by przeżyły tyle czasu bez kontaktu z żywicielem, bo pamiętajmy, że wirus żyje w nosicielu, a nosicielem wirusa nie jest kleszcz. Nosicielem wirusa jest zwierzę, dzikie zwierzę, które kleszcz musi najpierw ukąsić, pobrać krew, a potem tę krew zakażoną przekazać nam.
przekazać.
Więc pamiętajmy, że czy to jest kleszcz polski, czy jakiś egzotyczny, jest niebezpieczny. Te kleszcze egzotyczne mają to do siebie, że są po prostu większe, czyli jakby budzą większą grozę, bo widać po prostu, no, że to już jest półcentymetrowy pajęczak, widać dokładnie wszystkie szczegóły jego anatomii, no i to trochę budzi niewątpliwie przerażenie, tak?
Jasne.
Że jest to już taki przeciwnik o większego kalibru. Natomiast proszę pamiętać, że nawet najmniejszy kleszcz, nawet ta postać nimfy, której ledwo, to jest dosłownie jak czubek szpilki, to też jest niebezpieczne indywiduum, które kiedy nas ukąsi, może zostawić niestety ślad w postaci infekcji.
Widać. No właśnie, czy nas ukąsił kleszcz? Idziemy z każdym do lekarza?
Nie, nie musimy chodzić do lekarza z ukąszeniem kleszcza.
Ukąszeniem?
To znaczy, jeśli kleszcz został odnaleziony w naszej skórze, należy go jak najszybciej usunąć. Jeżeli nie mamy żadnych narzędzi ani doświadczenia,
A nie pędzić do laboratorium, żeby go przebadać? Nie.
nie, nie, nie. Najpierw usuwamy. Pamiętajcie Państwo, że w kleszczu są żywe drobnoustroje, które korzystają z tego, że kleszcz jest podłączony do naszego naczynia krwionośnego. Im szybciej go odłączymy, tym mniejsze ryzyko. Więc na przykład jechanie z kleszczem wbitym na SOR i spędzenie tam 6 godzin z kleszczem w kolejce jest nonsensem.
Jasne.
Należy tego kleszcza jak najszybciej usunąć. Jeśli nie mamy żadnych narzędzi, żadnej pensety, czy są takie specjalne haczyki do wyciągania kleszczy, to wtedy ewentualnie można skorzystać z jakiejś pomocy medycznej, ale też równie dobrze można wejść do pierwszej apteki, a tam często są właśnie dostępne takie proste przyrządy do usunięcia kleszcza.
Pensetka. Tak, takie przyrządy.
To jest najważniejsze. Usuwamy kleszcza.
Jak najszybciej.
Druga sprawa, nie bierzemy kleszcza w ręce. Nie bierzemy kleszcza w palce, dlatego że już samo potarcie W palcach tym kleszczem może spowodować, że ten wirus czy bakteria z tego kleszcza dostanie się na naszą skórę, a potem możemy go gdzieś przypadkowo sobie zaaplikować.
O, to bardzo ważne.
Więc kleszcza nie dotykamy przez jakąś chusteczkę czy rękawiczkę i utylizujemy. Nie nosimy kleszcza do laboratorium.
Nie.
Nie ma to żadnego wpływu na dalsze nasze decyzje, dlatego że wiemy, że jest znacznie więcej kleszczy zarażonych niż te, które spowodowały infekcję. Czyli nawet jeśli ten kleszcz miał w sobie wirusa, to wcale nie znaczy, że my zachorujemy. Dlatego badanie kleszcza robimy tylko dla celów naukowych, a nie dla celów medycznych. Następnym ruchem jest obserwacja miejsca ukąszenia i okolicy, dlatego że jeżeli miałoby to być zakażenie boreliozą, to jest bakteria, która najczęściej zaczyna rozmnażać się w miejscu ukąszenia i temu towarzyszy rumień.
Czerwony takie rumień.
Jeżeli ten rumień jest, wtedy wędrujemy do lekarza, bierzemy 10-14 dni antybiotyk wskazany przez lekarza i powinniśmy być wyleczeni.
A co go nam grozi jeszcze oprócz, no kleszczowe zapalenie mózgu, to bardzo jest groźna sprawa.
Kleszczowe zapalenie mózgu to wirus i tu sprawa jest trudniejsza, dlatego że wirus dostaje się do naszej krwi i przez pewien czas nic się nie dzieje. Więc tutaj nie można na podstawie rumienia czy jakiegoś innego objawu przewidzieć, że będziemy chorzy. Pierwsze symptomy tej choroby często to jest ból głowy, to jest problem z jakimiś zmysłami, czyli pogorszenie wzroku, słuchu, jakaś przeczulica skóry, bo jest to zapalenie mózgu, a więc pierwsze objawy to często są zaburzenia neurologiczne.
Neurologiczne.
I to nas powinno gdzieś natychmiast jednak skierować do lekarza. Zresztą większość osób trafi do lekarza, tylko nie wszyscy pochwalą się tym, że na przykład znaleźli u siebie kleszcza tydzień czy 2 tygodnie wcześniej.
Jasne. Gdybyśmy się zaszczepili, no na razie to są dosyć kosztowne szczepienia, to jest skuteczne?
Tak. Mamy szczepionkę przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu, a więc przeciwko temu wirusowi, którego zresztą nie ma jak leczyć, bo tu nie ma żadnych przeciwwirusowych leków, to szczepienie daje powyżej 90% skuteczności, jeśli przyjmiemy 3 dawki.
Czyli dużo.
3 dawki w systemie dzisiaj, za miesiąc i za pół roku. Potem potrzebujemy co 3-5 lat dawkę przypominającą, ale są badania, które mówią, że najważniejsze są właśnie te 3 pierwsze dawki, bo one dają już długoletnią odporność.
Odporność.
Nie ma szczepionki niestety przeciwko boreliozie. I tutaj jesteśmy bezbronni, jeśli chodzi o profilaktykę, ale za to mamy skuteczne antybiotyki, czyli przy wczesnej fazie infekcji antybiotyk leczy boreliozę.
No tak. W każdym razie trzeba uważać, bo akurat sezon na kleszcze mamy.
No właśnie, a więc pamiętajmy o tych podstawowych zasadach. Kleszcz musi dojść do naszej skóry, czyli jeżeli ją zasłonimy, ochronimy, jeżeli pójdziemy na wycieczkę do lasu i mamy kapelusz z dużym rondem i cieniutką, ale jednak pelerynę, która przykrywa nasze ciało, no to szansa na to, że kleszcz nas ukąsi, jest minimalna. I druga sprawa, po powrocie z wycieczki zawsze Przejrzyjmy, tak, ubrania, nasze jakieś plecaki czy torby, zostawmy je nawet może na balkonie na parę godzin, żeby się tam, że tak powiem, ewentualne jakieś pajęczaki czy owady uwolniły, a my sami weźmy prysznic i w czasie tego prysznica obejrzymy, czy gdzieś tam w jakichś miejscach, zagłębieniach pod pachą nie ma jakiegoś niepożądanego gościa.
Się. Dziękuję, panie doktorze, za te rady. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.